Cześć, witam Was w Bieniaszbajku przy ulicy Goldhammera 9 w Tarnowie. Akurat chcę sobie zrobić chwilę przerwy pomiędzy serwisem jednego roweru a drugiego. Jakieś przemyślenia wpadły mi do głowy i myślę, że coś wrzucę na temat napędów 1 razy 3, 2 razy. A przy okazji pokażę rower, który właściwie skończyłem już i klient rano musi odebrać. Jak zawsze u mnie to jest środek nocy, wszyscy śpią, przed czwartą nad ranem jest. I powiem, o co chodzi. Dzisiaj, w dzisiejszej dobie, jeżeli chodzi o rowery, właściwie wszystkie mamy już z napędami 1 razy, tylko rowery szosowe są z dwoma zębatkami. Trudno kupić rowery z trzema, no trzy tak naprawdę nie są potrzebne, ale w rowerze trekkingowym czy crossowym czemu nie? Wtedy jest to rower bardzo wszechstronny i właściwie w każdym ukształtowaniu terenu on sobie poradzi, bo tych przełożeń jest tak dużo, że jesteśmy sobie w stanie dopasować. Jeszcze parę lat wstecz w wyścigach MTB jeździło się z napędami 3 razy i raczej nie było takich przypadków, żeby gdzieś trzeba było zejść z rowera, bo było zbyt twardo. Góry nie urosły, my stajemy się coraz słabsi, firmy zmieniają, wydziwiają, udziwniają i my to kupujemy, bo cały czas nowości wprowadzają, a wiadomo, że ci, co jeżdżą na rowerach, będą chcieli mieć coś, co jest aktualnie dobre, nowe, najnowsze bez względu na cenę i po czasie okazuje się, czy to spełniło nasze oczekiwania, czy to jest tak dobre, jak producenci chwalą. Ja tutaj zmieniałem napęd w rowerze Krossa Esker 2.0, który miał napęd 1x10. Nie obyło się bez jakichś przemyśleń, problemów czy też przeróbek, bo ten rower był przystosowany pod jedną zębatkę z przodu. Przełączę sobie Kamera. To jest oto ten Krosik Esker, który był na osprzęcie Microshifta 1x10. Zrobiliśmy mu dwie zębatki z przodu GRX-a, która na pewno spełni oczekiwania. 46 na 30, z tyłu 11,36, przerzutka z długim wózkiem, także wszystkie przełożenia bez problemu obsługuje. Po skosach łańcucha na tyle jest. Co tutaj zmieniliśmy? Musieliśmy przede wszystkim pomyśleć nad hakiem, bo ta rama jest tak zrobiona, że nie da się obejmy tutaj założyć. Były takie dwie małe dziurki, do których dokupiłem hak, który miał pasować, ale zupełnie to był inny hak niż ten standard, który był tam przewidziany pod ten hak. Trzeba było zrobić nowy otwór w haku. I akurat miałem takie śrubki z tytanu, które tam kiedyś byłem na Formula 1 w Wielkiej Brytanii na Silverstone i tam miałem okazję być od zaplecza i tam jakieś niepotrzebne rzeczy, które na przykład śrubki mogłem sobie tam zabrać ze sobą, to sobie wziąłem parę śrubek tytanowych, które oni używają tam do sportów motorowych. Ja akurat wykorzystałem do przykręcenia tego haka. No i druga rzecz to jeżeli chodzi o łożyska sterów, tutaj jest tutaj integracja i z jednej strony było już przygotowane pod dwa przewody, z drugiej strony pod jeden, ale te stery są takie, gdzie nie ma problemu, gdzie wpuściłem z tamtej strony też dwa przewody i to się nie było to jakimś tam problemem. Te stery rama przewiduje, że mogą być tutaj dwa kable z jednej strony, dwa z drugiej. I tak naprawdę wmontowaliśmy osprzęt GRX-a 2x10, GRX 400. Nie każdy musi mieć 11-rzędowe napędy czy 12, bo ja też uważam, że 2x10 jest optymalny, tani w użytkowaniu. Sam na takich napędach jeżdżę treningowo w rowerze MTB i w gravelu mam 2x10 i to jest tak naprawdę w użytkowaniu tanie. Dlaczego ja odkąd się pojawiły napędy jednorzędowe, cały czas uważam, że są lepsze dwurzędowe i nie tylko ja, bo klienci, którzy jeździli na jednorzędowym, wcześniej na 2, 3, 3, często chcą z powrotem wrócić do dwurzędowego jako bardziej uniwersalnego.
Przede wszystkim jeżeli chodzi o podjazdy, to przy takiej kasecie 30 na 36 podobnie kręcimy na naprawdę dużych, stromych górach, to ten napęd sobie da radę. Jaką ma przewagę taki napęd nad jednorzędowym? Przede wszystkim zużycie łańcucha. Nie kosimy tego łańcucha na jednej zębatce i te na pewno z przodu zębatki szybciej się zużywają, jeżeli mamy jedną z przodu i z tyłu, nie wiem, 10, 11 czy 12, bo rzadko się mi zdarzało kiedykolwiek w dwurzędowych, żebym musiał wymieniać przednią zębatkę. W jednorzędowych zdarzało się, bo w rowerach wyścigowych mam 1 razy 12, dlatego że ja nie mam problemu, żeby sobie dostosować wielkość tarczy przedniej do ukształtowania terenu. Mam ich tam tak naprawdę 30 w MTB, 32, 34, 36, najczęściej z 36 śmigam. I tak samo jest w rowerach do cyklokrosu, gdzie mam też różne kasety od 10,26 do 10,33 i sobie takie koła wkładam, czy też to jest związane z oponami, z warunkami atmosferycznymi. I właśnie to zużycie łańcucha na pewno jest mniejsze w napędach dwa razy. Kolejna rzecz, stopniowanie. Jak sobie tutaj zobaczymy, przeskoki w tych zębatkach są bardziej płynne. Jak sobie weźmiemy kasetę, która była dziesięciorzędowa, jak sobie zobaczymy, jakie przeskoki tutaj mamy, no to tak naprawdę pod górkę ok, mamy tą dużą, największą ratunkową, która ma 48 zębów i z przodu, w zależności jaka zębatka jest, ale zazwyczaj to jest 40 lub 42 zęby, też nie zawsze wystarczy, bo znam osoby, które no niestety zmieniały to, bo nie mogą wyjechać pod nasze lokalne górki. Także to stopniowanie, nie każdy też na płaskim jak jedzie, to jak są przeskoki zbyt dużo zębów, to albo kręcimy zbyt dużą kadencją, albo jest zbyt twardo i to tak naprawdę nie każdemu odpowiada. Tutaj zawsze mamy dużą tarczę, małą tarczę, dodatkowe dwie kombinacje i płynność zmiany biegów to jest naprawdę zupełnie inna niż w takich kasetach. Tutaj pokażę Wam jeszcze inny aspekt tego wszystkiego, dlaczego jestem za napędami dwa razy. Te kasety które mają 10, 11, 12, te duże są cholernie ciężkie. Jeżeli chodzi o koła, o tu mogę pokazać, mam tutaj szereg różnych kół, które są od karbonowych po aluminiowe, bardzo lekkie i płacimy sporo kasy, dlatego żeby były karbonowe, 100, 200, 300 gramów, żeby były lżejsze od tych, co nieraz mamy, żeby to wszystko się lepiej toczyło. Ale co z tego, jak wkładamy taką gigantyczną kasetę i one ważą prawie po 700 gramów. No i mamy koła za kilka tysięcy karbonowe, ale wsadzamy takiego klocka i na nic te koła karbonowe, jak dalej ta masa kół jest bardzo ciężka. Pokażę Wam na wadze, jaka jest różnica w kasetach jednorzędowych. Tutaj mamy sobie, muszę wyzerować. O, wkładam tutaj kasetę dziesięciorzędową, 661 gramów. Czy to jest mało? Czy to jest dużo? To jest bardzo dużo. Taka kaseta była w tym rowerze, a włożyliśmy taką 300 gramów na tylnym kole, które rozpędzamy, pod górkę wyjeżdżamy. 300 gramów uważam, że to już jest czuć. W wyścigu na pewno, w jeździe turystycznej po płaskim może nie, ale pod górkę czuć. Jeżeli sobie weźmiemy kasetę 11-rzędową, tutaj mamy na przykład Shimano, najwyższy model. Ile to waży? 602 gramy. To weźmiemy sobie kasetę taką z klasy Ultegry, która ma 11,32. Ile waży? 270, ponad 300 gramów różnicy. I cały czas na stopniowaniu wychodzi nam to lepiej. I w końcu sobie weźmiemy kasetę 12-rzędową sramowską, które najczęściej są w napędach 1 razy. Musimy wyzerować, żeby było tak jak trzeba. 622 gramy. A włożymy sobie kasetę Shimano Dura-Ace'a I mamy 180. Ponad 400 gramów różnicy na kasecie. Akurat tutaj. I teraz za koła potrafimy zapłacić 5-6 tysięcy, nawet i więcej, bo klienci kupują różne koła i za 10, i za kilkanaście, żeby ten rower był lżejszy, a wkładają taką kasetę, która waży 500, 600, prawie 700 gramów przy napędzie jeden razy. Także uważam, że nie wiem, czy jest sens odchudzać rower na kołach, ale tu dokładamy stali 300-400 gramów więcej i uważam, że to jest bezsensowne. Jak już to wkładać kasety najlżejsze, wsadzić kasetę z XX-a, jeżeli mamy pod 12 biegów, czy właściwie pozostałe te 11-rzędowe to są już ciężkie. Stary SRAM XX, który 11-rzędowy to był bardzo lekki. Też mam dwa rowery chyba na tych kasetach 11-rzędowych, gdzie właśnie ten zestaw, zębatka z przodu i kaseta, wychodzi to najkorzystniej wagowo i to jest mój ulubiony rower, mimo to, że nie ma tam zębatki wielkości 46, ani 48, ani 50, po prostu nie potrzebuję takiej na wyścigi MTB. 10,42 i to jest najlżejsza chyba kaseta, jaką można sobie włożyć do roweru do napędu jeden razy, który tak naprawdę mi wystarcza. Tak jak słyszeliście, jest tych parę argumentów za tym, by napęd dwa razy właśnie 10, 11, 12 był lepszym od jednego z przodu. Firmy poszły na łatwiznę, korby są prostsze, nie ma przerzutki, nie ma manetki, żeby to jeszcze były te rowery lżejsze o ten kilogram, o dwa. Tutaj na wadze, na cenie nic się nie zmieniło, a myślę, że to sporo straciło na jakości. Ci, którzy dokładnie wiedzą, czego chcą, mają więcej niż jeden rower, tak jak ja, to myślę, że też posiadają rower z napędem jeden razy lub osoby, które może nie mają wielkich wymagań, ich to zadowala, ale w ogóle to mi się nie podoba, że rowery crossowe zaczynają być robione na napędzie jeden razy i z tyłu takie gigantyczne zębatki. Widzę tu czasem osoby, które nigdy nie wjadą na żadną górkę, nigdy przenigdy, a mają rowery właśnie z takimi napędami, gdzie ta zębatka ma z tyłu 50 zębów i biedacy jeżdżą na tej, mają do wyboru tam tak naprawdę 2-3 przełożenia, bo wiadomo, że osoba niewytrenowana to nie potrafi jeździć na kadencję jak jakiś kolarz, amator czy kolarz, gdzie będzie jeździł na 100, na ponad 100 średniej kadencji i ten dobór przełożeń jakoś mu łatwiej jest sobie odnaleźć nawet przy napędzie jeden razy, a osoby, które właśnie nie potrafią tego, nie wiedzą, nie są wytrenowane, to tak naprawdę mimo to, że to jest prosty napęd jeden razy, nie mogą sobie odnaleźć odpowiedniego przełożenia. Już nie wspomnę, że to szybciej się będzie zużywało, a w elektrykach to najlepiej widać, bo elektryki rozpędzają się zazwyczaj te bez żadnych speedboxów do 25 na godzinę. Jak przychodzą na serwis nawet po kilkuset kilometrach, to tak naprawdę i najmniejsza albo dwie najmniejsze są zużyte, resztę nawet nie tchnięte. Nigdy te rowery nie jeździły po górkach, ale to już w elektryku jesteśmy skazani raczej na jedno przełożenie, ale też jeżeli ktoś jeździ po płaskim, po mieście do pracy, bo też ludzie jeżdżą do pracy na tych rowerach, to raczej bym wolał na pasku Gatesa takie rowery, gdzie taki pasek wytrzymuje nam około 40 tysięcy kilometrów albo więcej. Sprzedałem wiele takich rowerów i tak naprawdę od nie wiem kiedy taki pierwszy, ale to przynajmniej 10 lat będzie. To raz na jakiś czas klient przyjeżdża wymienić tylko opony czy przebitą dętkę, ale to też bardzo rzadko, ponieważ tam są założone najlepsze opony, gdzie nie przebijają się, ale zawsze przy małym ciśnieniu gdzieś tam się zdarza raz na kilka lat, gdzie tam dobije. I on jeździ od iluś lat do pracy, także ten rower już dawno odrobił i to jest dobry, dobry kierunek w rowerach do jazdy po mieście, na pasku, a nie na łańcuchach, bo te łańcuchy dość, że trzeba smarować, one się zużywają po 1000 kilometrów i łańcuch, kaseta i to wszystko, także to jest nie do końca chyba w tym kierunku bym szedł.
Jeżeli, no na pewno wielu z Was jeździło na rowerach z napędem 1 razy, 2 razy, 3 razy i z tyłu tam x przełożeń, bo wiadomo, że dziś nawet już 14 może być, jest to dostępne już od ubiegłego roku, ale właściwie żadna duża firma tego jeszcze nie montuje. Ja mam dostęp do tego i jest osprzęt też, który można zamontować, elektronika, która będzie działała na tych 14 biegach z tyłu, ale to wszystko w swoim czasie. Nie wiem, czy w ogóle jest sens 14 rzędów w rowerze, zupełnie niepotrzebne. Ja się zadowalam 10 i tak wykorzystuję tylko połowę z tego, bo tak to wygląda. No chyba że jedzie się w góry i wtedy można wszystkie przełożenia wykorzystać, czy też na wyścigach też się wykorzystuje wszystkie przełożenia. A na pewno w komentarzach wyrazicie swoje zdanie, jakie napędy według Was są najlepsze dla Was, bo myślę, że każdy z Was, który użytkuje i tego od jakiegoś czasu nie zmienia, to znaczy, że to mu odpowiada, choć wiele osób jest takich, gdzie po prostu kupiło niedawno rower, swój pierwszy jakiś lepszy rower i tak naprawdę nie ma porównania. Jakby to było 2 razy, albo się nawet nie zastanawiacie, bo przyjmujecie to w takiej wersji jak jest. Ale ja dużo rozmów przeprowadzam z klientami, jak przychodzą na jakieś modyfikacje, zmiany i pytam się dlaczego, no to właśnie to, co powiedziałem, że to stopniowanie pod górki nie zawsze, po płaskim za wolno i tak dalej, i tak dalej. Jest tych wiele argumentów przeciwko napędom 1 razy, a jest chyba więcej na plus do napędów 2 razy, ale się dziwię, że niektóre firmy w ogóle nawet nie mają przystosowanych ram, żeby założyć dwie zębatki z przodu, tylko wszystko jest na napędzie 1 razy. Jak zawsze dziękuję Wam za wysłuchanie, za wszystkie subskrypcje, komentarze i nie zawsze jestem w stanie przeczytać to wszystko, co piszecie, bo jest tego już zbyt dużo, bo to już są tysiące, tysiące komentarzy i po prostu nie ma takiej możliwości, żebym to wszystko przeczytał, ale gdzieś tam wyrywkowo sobie czytam i też się uczę od Was i cieszę się, że jesteście razem ze mną, bo to Wy tworzycie ten kanał i dziękuję Wam. Pozdrawiam z Tarnowa i do następnego. Hej!